Transformując. Jutro twój cień bez ocen ominą ci, którzy teraz plują w twe stronę. Weź świeży haust oddechu pomimo, że właśnie nastał powietrza koniec. Jakżebym śmiał kiedykolwiek wątpić w to, że cię życie fizyczne dręczy? Starych idei nic nie zastąpi. Chwyćmy się marzeń, tak jak poręczy. Już żeśmy zeszli wszystkie te szlaki, gdzie jeszcze prawdziwe rosły trawy. Widzisz dokładnie, świat nie jest taki, jaki pozostał nam w oczach nawyk. Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.